Do ilustracji zjawiska fotoelektrycznego użyjemy następującego zestawu przyrządów. Oto mam elektroskop z przymocowaną na jego czubku płytką cynkową. Do elektryzowania tego elektroskopu użyję dwóch pałeczek. Najpierw naelektryzuję elektroskop ładunkiem ujemnym za pomocą pałeczki ebonitowej. Już się naelektryzował. Teraz do tak przygotowanego elektroskopu zbliżę lampę, która emituje ultrafiolet. Ultrafiolet świeci na płytkę cynkową i widzimy, iż wskazówki elektroskopu opadają. Oznacza to, że elektrony, które były zgromadzone na płytce, znikają, są wybijane przez światło ultrafioletowe. Widzimy, że listki opadają coraz mocniej. Światło ultrafioletowe powoduje wybijanie ładunków ujemnych z powierzchni metalowej płytki. Listki opadły. Teraz spróbujemy to samo doświadczenie zrobić wtedy, gdy naelektryzujemy elektroskop ładunkiem dodatnim. Pocieramy znowu laseczkę o szmatkę. Gromadzimy ładunek dodatni. Widzimy, że listki się wychyliły, ładunek jest zgromadzony i zbliżamy powtórnie lampę ultrafioletową. Świeci ultrafiolet na elektroskop i zauważamy, że tym razem listki nie opadają.